Czy starasz się być wdzięczny za tych, którzy przychodzą i mówią do ciebie prawdę? Za tych, którzy odważyli się położyć na szali waszej przyjaźni, miłości, więzi prawdę? Kiedyś mnie ktoś uczył, że warto wobec tych, których kochamy, mówić prawdę, ale właśnie wobec tych, których kochamy, z którymi mamy głęboką więź. Bo często w domyśle powinniśmy wtedy mieć taką myśl, że kocham Cię tak bardzo, że jestem gotów Cię stracić. Tak bardzo zależy mi na tym, żebyś urósł, że jestem gotów Cię stracić. Nie jest to łatwa myśl, nie jest to łatwa postawa, ale właśnie jeżeli ludzie przychodzą, podejmują taki trud, żeby ze mną porozmawiać, szczególnie ci, którzy mnie kochają, bo ja nie mówię o tych ludziach, którzy chodzą, wszystkim walą prawdę w oczy, nie patrzą, jak to się czuje, nie? Po prostu jestem szczery, jestem prawdziwy, jestem sobą, więc ci wszystko powiem. Nie, nie lubię być z takimi ludźmi, ale i nie lubię od nich słyszeć prawdy. Po prostu nie lubię. Ale od tych, którzy mnie kochają, którzy podejmują staranie i ja widzę, że chcą ze mną być i oni przychodzą i mówią mi czasami trudne rzeczy, to chcę być wdzięczna za nich. Chociaż czuję się fatalnie. Nie wiem, czy wy czujecie się fatalnie, jak ktoś wam mówi prawdę, która, no wiecie, objawia coś, o czym ja bym powiedziała, nie ma się tu czym chwalić, że ja chcę bardzo mieć w sobie tę wdzięczność za to, że mówią mi prawdę, że chcą mnie zbudować, że chcą, żebym była wspanialsza, żebym rosła ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi. Bardzo jestem wdzięczna za tych ludzi, nie? Ale nie chcę słyszeć prawdy od ludzi, którzy mają mnie w nosie albo po prostu najzwyczajniej w świecie chcą mi przywalić. To nie. <laughs>